Jak prawidłowo dokonać pomiaru? W pierwszym kroku mierzymy szerokość i wysokość światła okna A i B. Następnie mierzymy grubość profilu wraz z uszczelką C. W drugim kroku musimy określić typ zlicowania okna, który podajemy przy zamówieniu. Występują trzy rodzaje okien: niezlicowane, zlicowane, półzlicowane. Należy podać głębokość zlicowania D. Bezinwazyjny montaż elementów moskitiery. Do montażu potrzebne nam będą nożyk łamany, śrubokręt oraz wszystkie elementy moskitiery, które znajdują się w komplecie. W pierwszym kroku zmontujemy ramę moskitiery. Aby to zrobić, w aluminiowe profile wsuwamy plastikowe łączniki. Następnie na zmontowanej ramce układamy siatkę i wkładamy uszczelkę w specjalnie przeznaczone do tego kanaliki znajdujące się w profilu. Uszczelkę układamy ręką i dociskamy kluczem załączonym w zestawie. Uszczelkę wciskamy, nie napinając siatki. Dochodząc do końca rogu ramki, za każdym razem obcinamy uszczelkę. Proces powtarzamy czterokrotnie. Uwaga! Na środku boku ramki wkładamy dwa uchwyty P C V, które służą do montażu moskitiery na oknie. Nożykiem odcinamy pozostały nadmiar siatki po zewnętrznej ściance kanaliku. Następnie w otwory przykręcamy blaszki montażowe. Gotową moskitierę możemy zamontować na oknie od środka pomieszczenia, trzymając za dwa uchwyty. Wkładamy całość na ramę okna. W ostatnim kroku blaszki montażowe przykręcamy na zewnątrz moskitiery, zakładając je na uszczelkę okna. Od teraz możemy cieszyć się solidnym i estetycznym produktem marki Karnix. Moskitiery marki Karnix są bardzo wygodną i skuteczną ochroną przed owadami, upałem i zanieczyszczeniami. Nie ograniczają widoczności, a wizualnie stanowią integralną część okna, nie niszcząc przy tym jego konstrukcji, nie wpływają na trudności w jego otwieraniu. Dzięki naszym moskitierom mamy zapewnioną swobodną cyrkulację powietrza i możemy spędzać upalne dni przy otwartych oknach bez obawy, iż do mieszkania wtargną różnego rodzaju insekty. Dzięki uniwersalnym elementom montażowym oraz lekkiej aluminiowej konstrukcji moskitierę marki Karnix zamontujesz i zdemontujesz bezinwazyjnie na każdym typie okna. Najbardziej solidna moskitiera na rynku. Trwałe aluminiowe profile malowane proszkowo, siatka wykonana z trwałego włókna szklanego powlekana P C V oraz elementy montażowe wykonane z nierdzewnej stali sprawiają, że zakupu dokonujesz na lata. Szeroka gama kolorystyczna pozwala dopasować moskitierę do każdego koloru okna.